Bo też tam termometru nie mam, ale jak wczoraj wracaliśmy z Czarnej Góry, to miejscami dwa i pół stopnia i to była godzina około, nie wiem, dwudziestej powiedzmy, dziewiętnasta dwudziesta. No to dwa i pół stopnia termometr w samochodzie pokazywał. A tutaj wjeżdżaliśmy, powiem ci szczerze, uwagi nie zwróciłem, ale tak pięć siedem stopni pewnie jest, więcej nie ma. No.